Po prostu zejść z oczu tamtemu idiocie. No wiadomo. Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Na dworzu troszeczkę średnia pogoda, ale mam nadzieję, że światło nam dopisze i będziecie w stanie zobaczyć cokolwiek. Jeżeli chodzi o dzisiejszą książeczkę, to nie ukrywam, że byłam do niej tak troszeczkę pesymistycznie nastawiona. Wydawało mi się, że ten hype zagraniczny na BookTubie może jest zdeczko przesadzony i tym bardziej, że jest to raczej młodzieżowa historia, więc myślałam, że nie wiem, czy do końca powinnam się za nią wziąć, czy nie, czy, czy, czy po prostu mi się ona spodoba. Ale okazało się, że moje złe przeczucia były totalnie bezpodstawne. I o czym dzisiaj mówimy? Generalnie o The Inheritance Games od Jennifer Lynn Barnes. Jest to pierwszy z trzech tomów tej historii, u nas wydany przez wydawnictwo Media Rodzina. O czym w ogóle jest fabuła tej książki? Mamy dziewczynę, która nazywa się Avery Grambs. Ona jest bodajże siedemnastolatką, prawie że kończy szkołę, chce pokazać się z jak najlepszej strony, żeby móc pójść do koledżu. Dlatego, że jej sytuacja rodzinna nie jest zbyt dobra, więc stypendium bardzo by jej się przydało w tej sytuacji. Jej mama zmarła na nowotwór, dziewczyna nie zna swojego ojca i w tym momencie przebywa jakby pod opieką swojej starszej siostry, ale siostry przyrodniej, czyli tak jakby nie miały wspólnej matki, tylko ojciec jakby ich, jest ich wspólnym wątkiem tutaj. No ale starsza siostra postanowiła zająć się po prostu tą młodszą siostrą, ale w tym domu też nie jest zbyt dobrze, ponieważ chłopak tej starszej dziewczyny jest po prostu dupkiem, który się nad nią znęca psychicznie i który też ją bije, z tego co potem się dowiadujemy. Więc nieciekawa sytuacja. W tym czasie nasza Avery na przykład nieraz śpi w samochodzie, tak, żeby po prostu zejść z oczu tamtemu idiocie. No wiadomo. No i nagle co się okazuje? Do jej szkoły przyjeżdża Grayson Hawthorne. To jest, to jest pierwszy z braci Hawthorne'ów, którego poznajemy i mówi, że dlaczego nie odpowiadasz na listy, które do ciebie ślemy? No musisz z nami pojechać na odczytanie testamentu, ponieważ bez ciebie nie możemy odczytać testamentu naszego dziadka. Dziadka, który generalnie miał na swoim koncie miliony dolarów. Nie nawet miliony, tylko miliardy. I myślę, że nawet w bilionach można by to też policzyć. Był generalnie jednym z najbogatszych ludzi na świecie, który wydawał setki tysięcy milionów dolarów na cele charytatywne i tak dalej, i tak dalej. I generalnie dziewczyna jest w totalnym szoku, no ale skoro już trzeba, no to razem z siostrą wsiada w samolot i zastanawia się, jakim cudem akurat dostała być może cokolwiek z tego spadku, czy może on stwierdził, że właśnie w ramach jakiejś charytatywnej zbiórki oddaje jakieś pieniądze, może znał jej matkę, ona nie wie, o co tu chodzi. No i trafia do domu właśnie Hawthorne'ów. Dom, który jest bardzo specyficzny, to jest ogromny dom. Były dobudowywane w nim ciągle kondygnacje, jakieś pokoje, totalnie można się w nim zgubić. Jest w tym domu również dużo tajnych przejść, co będzie ważne w dalszej części naszej fabuły.
No ale w tym momencie dziewczyna trafia tam i co się okazuje? Okazuje się, że dostała ona praktycznie całą fortunę tego człowieka. Ale są pewne kruczki prawne, które trzeba spełnić, zanim te pieniądze będą w stu procentach jej. Przede wszystkim musi ona wraz z całą rodziną przez rok mieszkać w tym Hawthorne House. Tutaj, jeżeli chodzi o czterech wnuków, którzy będą naszymi głównymi zapalnikami w tej historii, czterech wnuków pana Hawthorne'a właściwie otrzymało bodajże dwieście pięćdziesiąt bądź pięćset tysięcy dolarów w, w ramach tego spadku i mogą je otrzymać bodajże kiedy skończą dwadzieścia pięć lat, coś takiego. Także generalnie są to bardzo kiepskie pieniądze, jeżeli chodzi o resztę rodziny i tak dalej, to rzeczywiście wygląda to dosyć słabo. Każdy oprócz tego, o, oprócz tego przeczytania tej ostatniej woli otrzymał pewien specyficzny list. Czyli każdy do ręki od tego swojego dziadka otrzymał list. Również dostała go Avery. I tutaj bardzo ciekawa historia. Dosłownie kilka słów znalazło się w jej liście, który nie wyjaśniły dziewczynie sytuacji, dlaczego ona dostała tą fortunę, z czym musi się teraz mierzyć. No bo pamiętajmy, że kiedy nagle ktoś zostaje bilionerem czy miliarderem i tak dalej, no to to jest powiedzmy pożywka dla mediów, dla paparazzi, więc ona musi się nauczyć, jak z tym funkcjonować, co tu się wokół niej dzieje, chce poznać odpowiedzi. No i jak okazuje się, podobnie jak jej mama, też dziadek tego rodzeństwa lubił różne zagadki. Więc oni będą starali się znaleźć wskazówki z tych listów, znaleźć zagadki i odpowiedzieć sobie na pytanie, kim tak naprawdę jest Avery i dlaczego pojawiła się na tym obrazku. I tutaj może warto też wspomnieć, czyli to jest taki główny zarys fabuły, dalej nie chcę was, Wam w to wchodzić. Natomiast jeżeli chodzi o braci Hawthorne'ów, tutaj mamy Nasha, to jest najstarszy, taki troszeczkę motocyklista, taki bad boy powiedzmy, natomiast on w ogóle nie chce tych pieniędzy, ma to gdzieś. Mimo że jest najstarszym bratem, nie był uznawany za jakiegoś tam spadkobiercę czy dziedzica. Lubi pomagać ludziom, czyli na przykład służba, która tam pracuje w Hawthorne House, to często osoby, które on gdzieś zgarnął w czasie swoich podróży, żeby móc im pomóc. No i dalej mamy Graysona. Graysona, który, który nasza bohaterka poznała jako pierwszego z braci. Blondyn, przystojny, zawsze w idealnie skrojonym garniturze, emanujący ogromną charyzmą i taką pewnością siebie, który jest totalnie niezadowolony z tego, co się stało. Przede wszystkim również z tego, że fundacja Hawthorne'ów przeszła na dziewczynę, a on od lat uczył się tego, jak zarządzać tą fundacją, co ma robić, żeby to wszystko funkcjonowało. Więc jest generalnie, on uważa, że to jest jakiś przekręt, coś tu jest nie tak i jest mega niezadowolony z tego. Mamy Jamesona, to jest kolejny brat, po, trzeci w kolejce, jeżeli chodzi o to, jak ten wiek tych braci się roz, rozdziela.
I Jameson jest taką bardzo frywolną duszą. Generalnie widać, że, że śmierć dziadka mocno na niego oddziałuje i próbuje sobie z tym poradzić. Myśli, że tutaj jest jakiś większy plan, jest zagadka i właśnie on najbardziej w sumie pomaga Avery odnaleźć tą zagadkę. Po tych różnych wskazówkach pokazuje jej swój list, żeby mogli spróbować dojść do czegoś, tak? No bo ponieważ dziadek skoro zawsze co tydzień dawał im jakieś zagadki, dawał im wskazówki, gdzieś mieliśmy tajne przejścia w domu, skrytki w biurkach i tak dalej, to na pewno tutaj też jest jakaś zagadka w tej całej historii. No i on próbuje właśnie razem z dziewczyną tutaj odnaleźć tą zagadkę. No i mamy Ksandra, który jest generalnie najmłodszym bratem, troszeczkę z boku się tam trzyma. To jest w ogóle ciemnoskóry, bardziej ciemnoskóry chłopak, kręcone włosy. Tutaj um, wiemy, że jakby bracia są oczywiście połączeni tym, że generalnie jeżeli chodzi o ich ojców, to każdy z nich miał innego ojca i oni nie znają swoich ojców, nie wiedzą wiele o swoim po- pochodzeniu od tej strony um, ojca. No więc, więc też ich, ich fizyczny wygląd może się ze sobą dosyć mocno różnić, no więc tutaj mamy też Ksandra, który jest właśnie ma troszeczkę ciemniejszą karnację, kręcone włosy i gdzieś tam się na tym tle tej rodziny odróżnia. No i on raczej trzyma się z boku. Także gdzieś tam mamy, jeżeli chodzi o tą zagadkę, o tkanie akcji, o taki troszeczkę trójkąt, powiedziałabym, miłosny, no to mamy Graysona, mamy Jamesona i mamy naszą Avery, która również zostaje zapisana do prywatnej szkoły. Co się okazuje, kiedy trafia do tej szkoły? Jakaś zagadka, również kryminalna, kręci się wokół tego domu, ponieważ ktoś nagle powiedział jej, że uważaj, ponieważ tam już jedna dziewczyna zmarła w tym domu przez tych braci i, i, i to nazywa, ona się nazywa Emily. Jakby Avery nie wie za bardzo, o co tu chodzi i też chce się dowiedzieć, czy jest w jakimś niebezpieczeństwie ze strony braci. Także oczywiście wiadomo, że tutaj gdzieś już trybiki jej się przesuwają, że dostała tą fortunę, ale tak naprawdę czyhają na nią paparazzi, czyhają na nią może potencjalni mordercy, którzy będą być może nawet zesłani przez rodzinę, która chce jakoś odzyskać swój spadek. Być może ktoś inny jej zagraża, no bo to przy tych takich wielkich pieniądzach rzeczywiście to wszystko może się różnie potoczyć. No ale jakby nie wchodząc dalej w te szczegóły. Także nie chciałabym dalej Wam spoilerować, bo na pewno ta książka podobała mi się bardzo. Generalnie bardzo krótkie ma rozdziały, więc czyta się ją szybko, mimo tego, że ma bodajże około czterystu stron. Tak, to czcionka jest dosyć duża, nie jest to książka, którą czyta się długo, czytałam ją bardzo krótko, rozdziały są krótkie, po prostu biegnie się przez tą książkę, chce się dalej zobaczyć, co się stanie i ona jest bardzo dobrze wypoziomowana, tak? Nie mamy momentów, kiedy się nudzimy, kiedy nic się nie dzieje, nawet jeżeli są to takie momenty, które bardziej pomiędzy siostrami, bardziej takie momenty gdzie nasza bohaterka musi sobie radzić z obecną sytuacją i nie są to może momenty, gdzie biegniemy za zagadką, to i tak one są przedstawione ciekawie i, i nie ma takich momentów, że coś jest nudne, coś jest przedłużone, czy jakby bardzo dobrze, tak jakościowo idziemy przez kolejne, kolejne rozdziały i to ta, ta akcja tka się naprawdę szybko, także nie mogę powiedzieć, to pod tym względem przeczytałam mega szybko, byłam zainteresowana, postacie były wyraziste, nawet te drugoplanowe postacie, takie jak szef ochrony, czy nawet adwokatka, która teraz zajmuje się sprawami Avery, a wcześniej zajmowała się sprawami rodziny, też są to postacie, które mają swój charakterek, mają coś do powiedzenia i są dla nas charakterystyczne, widzimy ich w głowie, możemy sobie ich wyobrazić. Także jeżeli chodzi o postacie, bardzo dobrze zbudowana akcja, zagadka jest całkiem nieźle zbudowana, otwarcie na drugi tom jest ciekawe, to jak nam się rozwija też ta kryminalna zagadka jest ciekawe, to wszystko jakby ma sens i ciekawie się to czyta i jest napięcie, super zakończona. Naprawdę nie ukrywam, że chciałabym jak najszybciej, tutaj widzę już z tyłu jest jakiś tam okładeczka drugiego tomu, mam nadzieję, że jak najszybciej się ona wyda i nie ukrywam, że pewnie wtedy pobiegnę do drugiego tomu po, z tego względu, że ten naprawdę mi się podobał. Rzadko się zdarza, żeby tego typu młodzieżowej książce w sumie, ale jakby nie czułam aż tak, że to jest tylko książka dla młodzieży, no bo ja jednak bawiłam się na niej bardzo dobrze. Bardzo rzadko takiej książce jest w stanie mnie zainteresować. A tutaj totalnie po prostu się wciągnęłam się w ten świat, wciągnęłam się w tą historię. Była bardzo lekka, ale z drugiej strony ciekawiła. Także nie ukrywam, że jeżeli lubicie takie jakieś zagadki, takie lżejsze historie, szybko napisane, gdzie naprawdę te wątki przesuwają się dosyć szybko, to myślę, że ta książka Wam się spodoba. Totalnie nie jest ograniczona tylko dla nastolatków. Myślę, że starszemu czytelnikowi również się spodoba. Fabuła się klei, bohaterowie się kleją. Czego można chcieć więcej? Także polecam Wam zdecydowanie Inheritance Games. Dałam dziewięć na dziesięć, więc to w ogóle się rzadko zdarzało w ostatnim czasie. Jest to jeden z lepszych tytułów, które w pierwszej połowie tego roku przeczytałam, także serdecznie Wam polecam, jeżeli będziecie mieli okazję, na Legimi również dostępna. Także The Inheritance Games. Dzięki kochani za wysłuchanie mnie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!